Siemka! Dzisiaj zobaczymy nasze mrówki tkaczki. Powiem wam, że <laughs> miałem z nim dosyć taką śmieszną sytuację. Bo jak pamiętacie, umieściliśmy je w probówce, akurat powiedzmy, że nie w tej, tylko w innej. Minęło kilka miesięcy. Jak wsadzaliśmy korzeń, nie zajrzałem do środka, do tego korzenia. Okazało się, że był tam pająk. Nasza sterotoda, fałszywa czarnodoła tak zwana. No właśnie, i to był duży problem, ponieważ nasza koleżanka zjadła nam kolonię mrówek. Tak myślałem, że zjadła. I nie widziałem jej przez miesiące. Nie wiedziałem, co z tym zrobić. Udało mi się wygrać następną kolonię, tylko że większą, z kilkoma królowymi. Ale... Ale no cóż. <laughs> Wyszło inaczej zupełnie. Wyniosły się z tego korzenia. Nie było żadnej, a okazało się, a ja nie zauważyłem, że jak mamy ten kamień tutaj, się nasze koleżanki ufortyfikowały. Zrobiły sobie gniazdo właśnie tutaj. I się odnowiły. Na początku widywałem tu dwie, dwie, trzy. Ale w ostatnich dwóch tygodniach zacząłem zauważyć, patrz, na raz sześć, siedem, o kurczę, skąd one się wzięły? Przecież one miały nie żyć. A tu surprise, no super niespodzianka. Dobra, nakarmimy je, to może wyjdzie ich więcej. Ale troszkę ich tu jest, nie powiem, że nie. Tu widzimy na korzeniu. Jedna jest w probówce, łazi. O, o, przychodzą chyba, zaraz, zaraz przyjdzie reszta i zobaczymy. Łażą dosłownie wszędzie. Zaraz będziemy mieli uciekiniera właśnie. Tak, uciekinier jak zwykle, gdzie, gdzie, gdzie. No. Dobra, ja chyba zaraz, dobra, zakryję im to, bo zaraz będziemy mieli łapanki. Niestety słaba jakość, ale może coś z tym może uda się zrobić.
Coraz więcej. Zaczyna się konsumpcja. I zobaczymy, może włączymy trochę światła. Może ich nie przegonimy. Będzie lepiej widać. O. Zobaczmy. Tak, tutaj jak próbuję zaciągnąć się do gniazda. Tak, yy, rozciąłem <laughs> kracza na pół, żeby im ułatwić robotę. Ale się znęcają. O, a, a tutaj widzę, że jedna smakowała miodku. A głodne były. Tu następna po, po gałązce idzie. Powiem, powiem wam, że ten biotop mi się bardzo podoba. Są bardzo zainteresowane. Są dosyć żywe. Tak fajnie. No powiem wam, że bardzo mi się poprawił humor z tym, jak je ujrzałem. Tylko nie wiem, co z drugą kolonią zrobić. Bo tam mają chyba, nie pamiętam, dwie albo trzy królowe w ogóle są. I tak się zastanawiam, co zrobić. No raczej ich nie będę łączył. No ale może spróbujemy coś, coś podobnego zrobić, taki drugi. I zobaczymy. Dlatego to już trzy się dobierają. <laughs> O Boże. Powiem wam, że jak na proste diweski, no to cieszy oko. Podchodziłem, powiem wam, że <laughs> raz mi się trafiło armata sama królowa, ale nie udało mi się jej wyprowadzić i padła. Miałem jeszcze Ilunata. Tam z kolei powiedzmy, że dorobiła się kilku robotnic, ale nic poza tym i w końcu padła i po, jak królowa padła, <laughs> nie wiem, robotnice wyszły na arenę, odcięły, po prostu siedziały w jednym miejscu, no i padły tam po, po prostu. Nie chciały wracać ani po, do próbówki z wodą, ani nic, kompletnie nic nie wyszło. Szkoda, bo to były takie Mrówki z takiej, bym powiedział, wyższej półki, bo to już za samą królową niektórzy no w granicach tak trzysta złotych trzeba dać. Także jak dla mnie to już taka dosyć wysoka półka. No nie stać mnie, żeby kupować mrówki po, po, po pięćset czy po sześćset złotych. No nie oszukujmy się, to już jest spory wydatek. Jak na mój skromny budżet. Chyba żebym zarabiał <laughs> nie wiadomo ile. Ale tak, no niestety nie mam na co liczyć. Może kiedyś, jak będę miał większy przyrost pieniędzy i będę chciał sobie sprawić takie coś, to może wtedy. Ale to pewnie będą jakieś takie, może grzybiarki, bo powiem wam, że mnie bardzo interesują, ale tysiąc złotych dać za kolonię mrówek to jest dla mnie na tą chwilę nierealna rzecz. Możliwe by było chyba tylko wtedy, kiedy bym pracował na dwie prace plus to i miałbym jeszcze, nie wiem, jakiś zarobek ogólnie z nagrań, ale nie przewiduję tego, bo moja oglądalność by musiała wzrosnąć ogromnie. Bym musiał wejść przynajmniej na tysiąc subskrypcji. A na razie jest tego o wiele mniej. No i wyświetleń jest o wiele mniej. Dlatego bym musiał wejść reklamy, to wszystko, ale no, póki co na razie nie przewiduję. Ogarnąć się z pracą, nie tylko, i moimi zobowiązaniami, które niestety wzrosną, jeżeli chodzi o moje finanse, jeżeli chodzi o koszty, więc zobaczymy. Na pewno będę chciał, żeby pojawiały się nowe jakieś gatunki mrówek, zarówno ptaszników, jak i różnych innych stworzeń. A zobaczymy, żyjemy, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Znaczy, wydaje mi się, że dobrze to wyjdzie. Prosperuje wszystko w dobrym kierunku, na szczęście. Widzę, że cały czas do, dochodzą nowe robotnice do, do konsumpcji.
No to tu widzimy wejście. No nawet teraz robotnica wychodzi do ich gniazda. Super to wygląda. I powiem wam szczerze, że taki widok to po prostu grzeje duszę. Byle więcej takich niespodzianek. No, może nie, nie chciałbym, żeby mi każdą kolonię pająki atakowały. To jest najlepsze, że zamiast w korzeniu ukryły się po prostu tutaj sobie zrobiły. I to jeszcze na ziemi. Widocznie im tam dobrze. O, coś my tu mamy większego. I to co to sama... A to nie królowa przypadkiem? Chyba tak. Sama królowa nawet wyszła sobie z gniazda. Hm, no proszę. Chyba też będzie konsumowała. Pośledzimy ją chwilę. Bo powiem wam, że tego jeszcze nie widziałem. O, to chyba byłoby koniec. Na tą chwilę. A tutaj... O Boże, co tu się dzieje? Jezus Maria, co tu się dzieje? Ale zaatakowały. No dobra. Nie będziemy już przeszkadzali mrówkom. Niech sobie w spokoju konsumują. Miodkiem nie są zainteresowane, ale białeczkiem jak najbardziej. No dobra. Nie będziemy przeciągali i przedłużali. Trzymajcie się na razie i hej.